Cześć, z tej strony Marcepan Przygotowany. Dziś mam dla Was kolejny film z serii Jak otworzyć kłódkę, ponieważ film o lockpickingu ma jak do tej pory najwyższą oglądalność na moim kanale. Już na chwilę obecną ponad 4000 wyświetleń. Dziś mam dla Was kolejny patent na otwieranie kłódek. Jak widzicie, tym razem zajmę się kłódkami, do których nie możemy podejść z tradycyjnym zestawem wytrychów. A do otwierania tego typu kłódek posłużę się sprzętem improwizowanym, czyli moją ulubioną puszką aluminiową. Tak naprawdę planowałem włączyć ten materiał do filmu o puszce przetrwania, ale jak wiecie, wytrychy w Polsce są nielegalne, zarówno ich wytwarzanie, jak i posiadanie. Tutaj macie paragrafy. Dlatego też udam się tradycyjnie do Niemiec, aby zrealizować ten film. A jeszcze pragnę uspokoić wszystkich, którzy się o to martwią. Dzisiaj nie będę niczego wylewał. Zapraszam do oglądania. No i jestem na terenie Niemiec, dokładnie w miejscowości Mendig, ale za chwilę udaję się do hotelu, żeby tam zrealizować zbliżenia ze względu na fatalną pogodę. Shiming to metoda polegająca na otwieraniu kłódek za pomocą takiego urządzenia. Jak je wykonujemy, opowiem za chwilę. Ważne natomiast jest, jaki rodzaj kłódek można otworzyć tą metodą. Aby rozpoznać kłódkę, która da się otworzyć przy pomocy shimingu, Ważne jest, aby wiedzieć, jaki jest rodzaj nacięcia na kabłąku kłódki, ponieważ w tym przypadku kłódka zamykana jest ryglem. Poznajemy to po jakby kanciastym wcięciu w tym miejscu. Należy też zwrócić uwagę, że wcięcie te może być po obu stronach i wtedy nad naszą metodą będziemy musieli oddziaływać w obu miejscach nacięcia kabłąka. Kłódki, które będą posiadały okrągłe wcięcie, są zamykane kulkami łożyskowymi i takich kłódek niestety przy pomocy shimingu nie da się otworzyć. Cały trik przy otwieraniu tego typu kłódek polega na wykorzystaniu naszego shima, zwanego w Polsce też czasami bypassem albo po prostu dzióbkiem. Polega na takim ułożeniu naszej podkładki na kabłąku, aby zadziałać na ten rygiel, który zamyka naszą kłódkę. Kłódka nie musi być zamykana na zamek szyfrowy. Metodą tą można otwierać wszelkie kłódki pod warunkiem, że są zamykane ryglem. Aby wykonać nasz sprzęt do otwierania kłódek, potrzebujemy wycięty z puszki aluminiowej kawałek blaszki. Blaszka ma mniej więcej szerokość i długość dwóch palców. W blaszce wykonujemy dwa nacięcia, mniej więcej do połowy jej grubości. W ten sposób. Tworzące jakby literę M. Następnie zaginamy mniej więcej w połowie górną krawędź blaszki, a pozostałe części owijamy wokół zagiętej części. Z jednej i z drugiej strony. Ponieważ nasz dzióbek jest teraz dosyć kanciasty, przy pomocy nożyczek zaokrąglamy.
Kiedy mamy przygotowane już nasze narzędzie, możemy zabrać się za atakowanie kłódki. Należy pamiętać, że szerokość tego dzióbka, który będzie tutaj próbował zadziałać na rygiel kłódki, musi opasywać jakby w połowie kabłąk kłódki. Dobrze jest też przygotować sobie, aby był on delikatnie okrągły, co ułatwi nam wsadzenie go do kłódki. Kłódka ma wystarczający luz, żeby nasz shim się tutaj wepchnął. Atakujemy go zawsze z boku, nie od razu na rygiel, czyli wciskamy go w tą szczelinę. Możemy sobie pomagać trochę ruszając kabłąkiem. Potem łapiemy tutaj za te uszka, właśnie po to one są. I z drugiej strony wypychamy kabłąk, jednocześnie obracając wokół osi kabłąka naszym shimem, co daje nam zwolnienie rygla i otworzenie kłódki.
I to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i bądźcie przygotowani.